Oto serce, które tak bardzo umiłowało ludzi, a w zamian za to otrzymuje wzgardę i zapomnienie. Ty przynajmniej staraj się mi zadośćuczynić, o ile to będzie w twojej mocy, za ich niewdzięczność.
Czerwiec miesiącem czci Najświętszego Serca Pana Jezusa. Adorujmy Najświętszy Sakrament. Wynagradzajmy Panu Jezusowi za grzechy nasze i całego świata. A teraz posłuchaj prawdziwych historii życia dzieci, które uwierzyły i kochały Pana Jezusa do końca. Poznaj Dominika Savio.
Dopóki nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego.
Rozdział pierwszy. Rodzicami chłopczyka, którego żywot piszemy, byli Karol Savio i jego żona Brygida. Byli to ubodzy, lecz poważani obywatele miasteczka Castelnuovo, które jest oddalone 10 mil od Turynu. Gdy w roku 1841 pobożni małżonkowie znajdowali się w niedostatku i bez pracy, przenieśli się na mieszkanie do Rivi, miejscowości oddalonej prawie o 2 mile od Chieri. Tutaj Karol oddał się kowalstwu, którego wyuczył się w młodości. W czasie ich pobytu w tej miejscowości Bóg pobłogosławił ich małżeństwu, dając im synka, który się miał stać ich pociechą. Urodził się 2 kwietnia 1842 roku. Przy chrzcie dano mu imię Dominik, które chociaż na pozór obojętne, stało się jednak, jak to później zobaczymy, przedmiotem poważnych rozmyślań dla naszego młodzieniaszka. Dominik kończył drugi rok życia, kiedy dla pewnych spraw rodzinnych pobożni jego rodzice postanowili powrócić do ojczystego Murialdo, przedmieścia Castelnuovo di Asti.
Dominik tymczasem stał się przedmiotem najczulszej miłości swych rodziców, którzy dokładali wszelkich starań, aby mu dać prawdziwie chrześcijańskie wychowanie. Nawet w tym wieku, kiedy dzieci są tak roztrzepane, on zawsze i wszędzie z największą gotowością słuchał swej mamy. A jeżeli się od niej oddalał, czynił to jedynie w tym celu, by się w ukryciu mógł modlić z większą swobodą. Już od najmłodszych lat, jak zapewniają jego rodzice, kiedy dzieci zazwyczaj dla braku rozwagi są ciągłym utrapieniem dla matek, kiedy chcą wszystko wiedzieć, wszystko mieć. Nasz Dominik nie sprawił nam najmniejszej przykrości. Nie tylko, że był posłuszny na każde nasze skinienie, lecz owszem, starał się odgadywać nasze myśli i uprzedzać nasze rozkazy. Nader miłe było powitanie, jakim darzył ojca, kiedy ten po całodziennej pracy powracał do domu. Wychodził naprzeciw niemu, a ująwszy go za rękę i skacząc z radości mawiał do niego.
Jakże bardzo jesteście zmęczeni, drogi tato, nieprawda? Wy tyle dla mnie pracujecie, a ja wam jeszcze nic pomóc nie mogę. Lecz będę prosił Boga, aby wam udzielił czerstwego zdrowia, a mnie dobrym uczynił.
Wśród takiego szczebiotania prowadził ojca do domu. Tam podawał mu krzesełko lub ławeczkę i prosił, aby sobie usiadł. Zostawał przy nim i tysięcznymi pieszczotami uprzyjemniał mu odpoczynek. Było to dla mnie, mawiał ojciec, słodkim po trudach pokrzepieniem i podczas pracy oczekiwałem prawie z niecierpliwością chwili, gdy wróciwszy do domu, będę mógł złożyć serdeczny pocałunek na czole kochanego mego Dominika. Wzrastał Dominik szybciej w pobożności, aniżeli w latach. Z zadziwiającą szybkością nauczył się modlitw, a mając lat zaledwie 4, sam je odmawiał i nigdy się nie zdarzyło, aby go musiano zachęcać do modlitwy porannej lub wieczornej, przed i po jedzeniu, albo do pozdrowienia anielskiego. Owszem, on zapraszał innych domowników, aby je odmawiali, jeżeli przypadkiem któryś o tym zapomniał. Zdarzyło się, że pewnego dnia rodzice jego roztargnieni jakimś niezwykłym wypadkiem zasiedli do obiadu bez modlitwy.
Tato,
Rzekł uważny Dominik.
jeszcześmy nie poprosili Boga, aby pobłogosławił nasz pokarm.
Powiedziawszy to, uczynił znak krzyża świętego i zaczął odmawiać zwykłą modlitwę. Innym razem jakiś obcy człowiek przyjęty do ich domu zasiadł do stołu bez uczynienia znaku krzyża. Dominik, nie śmiejąc zwrócić mu uwagi, odszedł na bok zasmucony. Zapytany później przez rodziców o powód tak niezwykłego zachowania się, odpowiedział.
Nie śmiałem usiąść do stołu z takim człowiekiem, który się zabiera do jedzenia jak zwierzęta.
Rozdział drugi. Podaję tu rzeczy, którym by trudno było dać wiarę, gdyby osoba opowiadająca je nie miała żadnej wątpliwości. Trzymam się ściśle sprawozdania, jakiego ksiądz proboszcz z Castelnuovo raczył mi udzielić o mym drogim wychowanku. W pierwszych dniach, mówi on, kiedy przybyłem do tej dzielnicy, zwróciłem szczególniejszą uwagę na pewnego chłopczyka około 5-letniego, przychodzącego do kościoła w towarzystwie swej matki. Pogoda oblicza i cała jego postawa odróżniały go od innych dzieci i zmuszały wszystkich do zajęcia się nim. Gdy przybył do kościoła i zastał go jeszcze zamkniętym, wtedy można było zauważyć rzewną scenę. Daleki od hałasowania i włóczenia się z innymi, jak to zwykli czynić chłopcy w jego wieku, podchodził do progu kościoła, padał na kolana i z głową pochyloną, ze złożonymi niewinnie rączkami, modlił się, dopóki nie otworzono bramy. Trzeba zauważyć, że wiele razy na dworze było błoto lub padał deszcz, albo śnieg. Nie zważał jednak na to, lecz spokojnie klękał i modlił się żarliwie. Zdjęty świętą ciekawością, chciałem się dowiedzieć, kim był ten chłopczyna, który się stał przedmiotem mego podziwu. Dowiedziałem się, że to był nasz Dominik. Kiedy mnie spotykał na ulicy, z daleka już okazywał swoją radość, a za zbliżeniem się pozdrawiał mnie z uszanowaniem i z obliczem prawdziwie anielskim. Zaczął także i on uczęszczać do szkoły, a ponieważ był obdarzony wielkimi zdolnościami i bardzo pilnie wypełniał swe obowiązki, uczynił w krótkim czasie znaczny postęp w nauce. Pomimo że był zmuszony stykać się z chłopcami lekkomyślnymi i rozpuszczonymi, nigdy jednak nie zauważyłem, by się z nimi sprzeczał. Gdy powstała jakaś kłótnia, oddalał się natychmiast, znosząc cierpliwie docinki towarzyszy.
Nie spostrzegłem nigdy, aby kiedyś brał udział w niebezpiecznej zabawie albo żeby w szkole dokazywał. Owszem, wielu towarzyszy namawiało go, aby szedł z nimi i czynił psoty osobom starszym, aby rzucał kamieniami, kradł owoce lub wyrządzał w polu szkody. Lecz Dominik zawsze umiał zręcznie wymówić się i zganić ich postępowanie. Pobożność jego, którą już był okazywał, modląc się na progu kościoła, z latami ciągle wzrastała. Już jako pięcioletni chłopczyna nauczył się służyć do mszy świętej i usługiwał do niej z najżywszą pobożnością. Na msze święte uczęszczał każdego dnia, a jeżeli służył ktoś inny, to słuchał jej z największym skupieniem. Ponieważ stosownie do swego wieku był jeszcze bardzo mały, nie mógł sobie dać rady przy przenoszeniu mszału. Zbliżywszy się do ołtarza, podnosił się na palcach, wyciągał jak mógł rączęta, czyniąc największe wysiłki, aby dostać pulpit ze mszałem. Jeżeli kapłan lub ktoś inny chciał mu sprawić wielką przyjemność, wystarczyło, że przysunął podstawkę na brzeg ołtarza, skąd by go łatwo mógł dosięgnąć. Wtedy ucieszony przenosił mszał na drugą stronę. Spowiadał się często, a skoro tylko umiał rozróżnić chleb niebieski od chleba ziemskiego, został dopuszczony do Komunii Świętej, którą przyjął z podziwem godną pobożnością. Widząc te wielkie postępy w cnocie, które łaska Boża w tej niewinnej duszy sprawiała, myślałem nieraz: oto młodzieniaszek rokujący jak najlepsze nadzieje. Bóg niechaj kieruje jego krokami, aby owoc tak drogocenny mógł dojrzeć. Tyle o Dominiku napisał proboszcz z Murialdo. Rozdział trzeci. Dominik był dokładnie przygotowany do przyjęcia pierwszej Komunii Świętej. Umiał na pamięć cały mały katechizm. Posiadał jasne pojęcie o tym wzniosłym sakramencie i pałał gorącym pragnieniem, by jak najrychlej przyjąć Pana Jezusa.
Jedynie wiek na to nie pozwalał, gdyż po wiejskich parafiach przypuszczano dzieci do pierwszej komunii świętej zazwyczaj w 11 lub 12 roku życia, a nasz Savio liczył wówczas zaledwie 7 lat. Prócz tego dziecięce rysy jego twarzy i maleńki wzrost sprawiały, że wydawał się jeszcze młodszym. Z tego powodu proboszcz miejscowy wahał się, czy ma zadość uczynić gorącym jego pragnieniom. Radził się zatem innych kapłanów, którzy zważywszy dobrze przedwczesny rozwój umysłowy Dominika, dostateczne przygotowanie i żywe pragnienie, zgodzili się, aby go przypuszczono mimo tak młodego wieku po raz pierwszy do uczty anielskiej. Byłoby rzeczą nader trudną wyrazić uczucia świętej radości, jaką się napełniło jego serce na tę wiadomość. Natychmiast pobiegł do domu i z nieopisaną radością opowiedział to mamie. Potem już albo się modlił, albo czytał pobożne książki i wiele czasu spędzał w kościele przed i po mszy świętej. Tak, że zdawało się, jakby dusza jego już zamieszkała z aniołami w niebie. W przeddzień swej pierwszej komunii świętej przybliżył się do swej matki i rzecze:
Mamo, jutro będę miał szczęście przystąpić po raz pierwszy do stołu pańskiego. Przebaczcie mi wszystkie moje przewinienia, jakimi was obraziłem. Na przyszłość przyrzekam być lepszym, uważniejszym w szkole, posłuszniejszym i zawsze będę wypełniał wszystkie wasze rozkazy.
Po tych słowach tak się wzruszył, że wybuchnął głośnym płaczem. Mama, której nigdy żadnej przykrości nie sprawił, z biedą powstrzymując się od łez, pocieszała go, mówiąc: bądź spokojny, mój drogi Dominiku, wszystko ci przebaczam. Proś Boga, byś został zawsze dobrym. Módl się za mnie i za twego ojca. Owego pamiętnego dnia wstał wcześnie rano, a ubrawszy się, poszedł do kościoła, który był jeszcze zamknięty. Upadł więc na kolana na progu świątyni, jak to czynił zwykle, i tak długo klęczał zatopiony w modlitwie, dopóki nie przyszli inni chłopcy i drzwi nie otworzono. Spowiedź, nabożeństwo, przygotowanie do Komunii Świętej i dziękczynienie trwało blisko 5 godzin. Dominik pierwszy wszedł do kościoła, a wyszedł z niego ostatni. Przez cały ten czas nie wiedział, czy jest w niebie, czy na ziemi.
Dzień ten uroczysty wyrył się głęboko w jego duszy i bez wahania można go było nazwać początkiem, albo raczej dalszym ciągiem życia, które może służyć za wzór dla każdego dobrego chrześcijanina. Kilka lat później, gdy mu ktoś wspomniał o pierwszej komunii świętej, można było zauważyć, jak się jego oblicze rozpromieniało niebiańską radością.
O, był to dla mnie najpiękniejszy i najwznioślejszy dzień.
Zapisał sobie kilka postanowień, które przechowywał starannie w książeczce do nabożeństwa i często je odczytywał. Dostały mi się one do ręki i podaję je w ich pierwotnej prostocie. Brzmiały jak następuje.
Postanowienia uczynione przeze mnie Dominika Savio w roku 1841. Przystąpiłem do pierwszej Komunii Świętej w 7. roku mego życia. Po pierwsze, będę się często spowiadał i kiedy tylko otrzymam pozwolenie od spowiednika, przystąpię do stołu pańskiego. Po drugie, będę święcił dni świąteczne. Po trzecie, moimi przyjaciółmi będą Jezus i Maryja. Po czwarte, raczej umrzeć niż zgrzeszyć.
Te postanowienia, które sobie często powtarzał, były jakby drogowskazem aż do końca jego życia. Jeśli by się pomiędzy czytelnikami tej książki znalazł ktoś, co by miał przystąpić dopiero do pierwszej komunii świętej, temu gorąco polecam wziąć sobie Dominika za wzór do naśladowania. Ale nade wszystko najusilniej polecam ojcom i matkom oraz wszystkim, którzy wywierają jaki bądź wpływ na młodzież, aby zwracali jak największą uwagę na ten tak ważny akt naszej świętej religii. Bądźcie przekonani, że pierwsza komunia święta, dobrze przyjęta, stanowi silną podwalinę moralną na całe życie i rzadko się zdarzy, aby ten, który dobrze dopełnił tego uroczystego aktu, nie prowadził później życia przykładnego i cnotliwego. I przeciwnie, liczy się setki i tysiące młodzieńców lekkomyślnych, którzy są prawdziwym zmartwieniem dla swoich rodziców i dla tych, którzy zajmują się ich wychowaniem. Gdy się tak szuka korzenia tego zła, przychodzi się niebawem do przekonania, że właśnie nieodpowiednie przygotowanie do pierwszej komunii świętej było powodem ich złych obyczajów. Lepiej jest odłożyć czas przystąpienia do pierwszej komunii świętej lub wcale jej nie przyjmować, aniżeli przyjąć ją niegodnie.
Zaczerpnięte treści pochodzą z dziełka Życiorys Dominika Savio, napisanego przez świętego Jana Bosko. Poznaj prawdziwe historie dzieci, które składały Panu Jezusowi ofiarę ze swojego życia. Wersję książkową oraz audiobooki serii Młodzi Przyjaciele Jezusa nabędziesz na stronie najejgłowie.pl.